I dzień dobry, witam wszystkich. Widzimy tam oko. Oko. Obracające się oko w trójkącie. Oko Ramzesa. A mapa się nazywa Illuminati Revealed, mapa osiemnasta. Pasuje to do tego oka. Teraz jest to przycisk, którym musimy strzelić, zapewne po to, żeby obudzić wrogów. Ciekawe, co to znaczy puszczone od tyłu. Ale to chyba rodzi przeciwników, nie? Jeszcze dwieście trzydzieści osiem? No, rodzi ich, także na tej mapie nie ma żartów. Rodzi ich i nie przestanie ich rodzić. A może rodzić, urodzić każdego wroga poza Cyberdemonem i Spiderdemonem. Mamy powód do egipskich motywów. Kurde! Nie lubię tak marnować strzału z P F G. Dawaj tą baterię jeszcze. Idziemy stąd. Tu nic nie ma? Tu tym bardziej. Można trochę jabłek, jabłek przerzezić. Na górę. O, dammit. To jest mapa, którą można przegrać. <laughs> W singlu. Jeżeli się narodzi za dużo potworów, to nie będziemy w stanie już jej przejść. Oj, chyba się trzeba wrócić po tamtą kulę białą. Gdzie ona była? Tu na dół. Trochę ich przerzedziłem. Zapiszmy grę. No, oni się tu rodzą cały czas. Wkrótce będą stanowić armię nie do pokonania. To się chyba nie może urodzić, bo to jest dziwny potwór z The Hackett, nie? Zakładam, że podług lamp należy teraz kroczyć. Chyba. Więc tędy. Olewam to jabłko, idę dalej.
Kurde, knecht. Drobnice, drobnice, drobnice. Może się dawać, a, a knechty no to nie. Ja nie chcę z knechtami walczyć. No. Tam jest przycisk, więc trzeba ich pokonać. Ten. Oczywiście to może też rzucić Pain Elementala i jabłka, także yy, w, w każdej chwili może do mnie przylecieć coś z tyłu, tak? To, że jestem poza tym centralnym punktem, to wcale nie znaczy, że jestem bezpieczny. Mam czerwony klucz. Czyli zejście na dół i do teleportu. Ty dziadzie jeden, kurde, musiałeś stać tutaj. Jeszcze raz to zrobimy, bo za bardzo źle poszło. Akurat stanął w tym miejscu. No, znacznie lepiej to wygląda. Palacz? Śmierć. Wszystkim palaczom. Bluki potrzebne. Tam była oczywiście kolejna biała kula, należy zapamiętać, że ona tam jest. Czerwone drzwi są... Ja wiem, gdzie one są, ale nie wiem, jak się do nich dostać. One są tutaj. Zaraz, żeby stąd? Tak. Oh my god, crushery. Dobra, trzeba gdzieś iść. Tutaj nic nie ma, ale mogę przynajmniej załatwić grubaska sobie. I tutaj jeszcze. Świetnie. <sighs> Rodnia obcych, no. Jabłko mi tam zablokowało. Tam też jest zamknięte, więc tam na razie nie idę, idę tędy. Ach, po klucz, po klucz, świetnie. Uciekamy. Biorę. I biorę, i atak. Nie chciałem tam podchodzić, żeby nie oberwać od wybuchu, ale to chyba był zły pomysł. Lepiej było poświęcić trochę zdrowia. Czy ja tu zginąłem? Nie, jest wyjście, jest wyjście, jest wyjście. Jest też czas na białą kulę. Jeżeli tylko ją ponownie znajdę. Ona gdzieś tu była. Jest w zwłokach. I tam był gdzieś też niebieski przycisk. Chryste. Tu.
E, wywyższyłem się, dobra. Drobnica. Drobnica. Najpierw. Zawsze najpierw drobnica. Teraz ci. Bierzemy klucz i idziemy stąd. Kurde balans. Dobra, zaraz tutaj walka wybuchnie. Coś czuję. Strzelaj. Przy odrobinie szczęścia to krówka teraz będzie walczyła z jabłkami. Czyż to jakiś żart? Nie! <laughs> Nie, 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 nie zdążyłem ich zabić. Jeszcze raz trzeba to zrobić. Dobra. Chcę wykonać jeszcze raz tą samą akcję z krówką. Już ta akcja była dobra. Ogólnie rzecz biorąc. Ponieważ ona, ona doprowadzała do śmierci tych jabłek, tak? Tylko że krówka nie chce mi podejść. No chodź tu. Come on, come on, come on. Zabiła jabłko. Dobra. Teraz mamy strzał z B F G, więc powinno być trochę lepiej. Powiedziałem, iż strzeliłem kiepsko raczej. Yy, dawaj rakiety. Za wcześnie wyszedłem. Zawsze jest łatwiej, kiedy się już człowiek spodziewa, co, co wyjdzie, nie?
Niesamowite, że przeżyło. Dobrze, teraz tu. Tam są wrogowie, których zostawiam w spokoju świętym. Z drogi śledzie. Mm. Chwila wytchnienia. O, wygrałem i skończyłem epizod. <laughs> Udało się. Och. Gdybyś nie zobaczył tego na własne oczy, nie uwierzyłbyś w to. Ale to jest prawda. Kosmici zgadali się z Illuminati. Już wiesz, że nie możesz wrócić do domu, na ziemię. Nie możesz wysłać ostrzeżenia, ani wezwać wsparcia. Nikt by ci nie uwierzył. Był... Uznaliby cię za jakiegoś ćpuna i wyśmiali. Twoim jedynym wyborem jest przenieść walkę na ich teren i nie bać powrotu. Świetnie. Epizod drugi Ancient Aliens ukończony. Mapa była bardzo fajna. Tak. Popieram, popieram, popieram takie mapy jak najbardziej na sto procent. Mogę jeszcze sprawdzić ewentualnie, kto odpowiada za tą mapę, ponieważ mi się wydaje, że nie był to skillsaw. Nie był to skillsaw, tak mi się wydaje. Contacting Ancient Aliens. A jednak skillsaw to był. Proszę bardzo. Brawo! I w następnym odcinku zaczynamy trzeci epizod już.